Właśnie, hejo widzowie. Znaczy, dzień dobry was. No nie wiem, jak to w nocy oglądacie, to dobrej nocy, jak już idziecie spać. A tak to dzisiaj was witam w moim odcineczku, którym będziemy po prostu przechodzić obby. Ale to obby jest mega długie, więc musimy się postarać. A to do etapu będziemy przechodzić do na przykład 43. Okej, widzowie, bo inny to mi nie <laughs> przychodzi do głowy. Więc może zobaczymy, czy Zuzia coś pisze. A gdzie w ogóle ona jest? No, nie widzę jej. No to przejdziemy na chwilę dalej, ale później na nią poczekam. Czekajcie, zobaczymy, czy się teleportnie do mnie. O, widzę ją tam. To idziemy. Więc zostawcie tutaj łapeczki w górę, mega dużo łapeczek w górę, może 10, maksimum 10 możecie mi dać, albo może więcej. Jak się postaracie, na przykład 100 łapeczek, to będę dla was bardzo wdzięczna. Będę takich więcej nagrywać. I szczególnie obby. Ale też można Brookhaven, ale na Brookhaven to dostaję mniej łapeczek. I to jest trochę słabe. O matko, to jest takie trudne. Spadłam. Coś tu do kupienia nie chcę. Dobra, dobra. O, jestem. Sobie te pieski, czasem mogę tak piszczeć. Więc dobra, to możemy też. Co jeszcze wam opowiedzieć? O, i tam. I to jest fanka Wikusi. Jest moją bestii. Dlatego mam koszulkę I love me bestie, czy coś w tym stylu. A ona też ma I love me bestie. Ta Milen, co do mnie dołączyła, to jest moja koleżanka, ale ona ma inną bestie, więc też sobie taką koszulkę założyła, sorry. I ona ma z jakimś i to jest podłoga kebab XD czy coś, ma bestii, więc już nie mogłam z nią być bestii, dlatego sobie piękną fankę, czekaj, i to jest podłoga fanka Wikusi, wybrałam sobie, jest mega miła, jest najmilszą osobą, jaką w życiu kiedyś widziałam, więc bardzo ci dziękuję, że mogłaś zostać moją bestii i jestem mega wdzięczna. O, mega spadłam. O, mega najlepsze. O, mega, o, mega XD. Pamiętam, jak dzisiaj właśnie są. No, ale dobra, ja nie będę wam opowiadać o moim życiu, bo życie nie jest ważne takie bardzo, bardzo. Więc sobie tutaj jeszcze będziemy długo to przechodzić, bo że 20, 43 etap musimy przejść, więc troszkę długo. Ale dobra, pędzimy, żeby to przejść w ogóle. Ej, a wiecie, jak się przerabia w ogóle? Wygly XD.
O Friends Victoria 47757. Aha, czyli to jest tam Emilia, która do mnie dołączyła. Co by tu jeszcze? Nie wiem, już po prostu nie wiem. O, dawaj, spadnij, spadnij, spadnij. Sorry, sorry, jak to oglądasz, ale no ja muszę to zrobić. Ja kocham, jak ktoś... Dawaj, spadnij. A nie, tu się zapada w ogóle? I tu się nie zapada, nie fair, bo chciałam spuścić. Nie fair. Ale dobra, karma wraca. O, kebabs. Kebabs. Nie no, sorry, kabason. Kabason XD. Będę wam czytać kabason XD. Co? No jakie mi to co? Kabanos. Co kabanos XD, to serio? Kabanos, ty... A ona ok. Jakie mi to ok? Muszę napisać. Jakie ok? Ona co zobaczymy, co napisze. Miałaś napisać kabanos. Nie, znaczy powtórzyć kabanos, sorki. Bo ja tu w kaput nagrywamy i ja dopiero to, pierwsze to nagrywam ekran, a potem dopiero głos nagrywam, więc nie pamiętam różnych rzeczy. Dobra, przechodzimy. Kabanos. Zobaczymy, czy powtórzy XD. Powtórzyła XD, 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 D, D. No zobaczymy, co tutaj jeszcze. No dawaj, znikaj. O, znikła. A i piosenkę specjalnie zatrzymałam, żeby było słychać mój głos, bo nie po to nagrywam z głosem, żeby ten... Dobra, zobaczymy, czy emotki działają. Albo otworzę emotkę R15. Dobra, widzowie. Który jest etap? 43. Dobra, na 44 kończymy. Dobrze. To serdecznie Was żegnam, kochani. I widzimy się w sumie w następnym odcinku. Dobra, wbijcie mi tutaj 140 łapeczek w górę, będzie maksik dla Was, bo wy nie wbijecie więcej, ale będzie taki. Pa!